Witajcie w świecie biegowych mitów. Czy są one prawdziwe, czy tylko legendy? Dzisiaj to sprawdzimy. Po pierwsze, mówi się, że nie ma złej pogody, są tylko słabe charaktery. Ale czy zawsze warto biec pomimo złych warunków? Pamiętaj, że zdrowie jest najważniejsze. Lepiej zaplanować czasami trening indoor, niż ryzykować przeziębieniem i mieć tydzień z głowy bez pasji. Kolejny mit to im więcej żeli, tym lepiej. Ja rozumiem, że żele to dodatkowe kalorie, energia, ale ich nadmiar może spowodować więcej złego niż dobrego. Na przykład niezapowiedzianą wizytę w lesie na dwójeczkę podczas pobijania swojego rekordu życiowego. Kolejny mit to bieganie jest tanie. Mówią, dopóki nie zaczniesz inwestować w drogie buty, odzież, płaty startowe, wyjazdy na zawody, to może być droższe hobby niż ci się wydaje. Kolejny mit to bieganie każdego dnia jest zdrowe. Ja rozumiem tak samo w tym przypadku, że systematyczność, regularność jest bardzo ważna, ale jeszcze ważniejsza w planie treningowym jest regeneracja. Nawet najlepsi zawodnicy na świecie mają wyznaczone dni właśnie na regenerację, żeby uniknąć przetrenowania i kontuzji. I ostatni mit to bieganie niszczy twoje kolana. Zawsze to słyszałem od starszych. Ta stara opowieść jest nieaktualna. Z dobrą techniką i wsparciem bieganie nawet może pomóc i wzmocnić nasze stawy. Oto prawda, moi drodzy. Bieganie, jak każda inna dyscyplina, obrosło mitami, ale z dobrą wiedzą można je bez problemu obalić. Możesz wszystko. Biegaj mądrze i zdrowo. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo ptaki robią wszystko, żeby mnie zagłuszyć. Teraz ja lecę na swój trening. Cześć!